Zgadnij influencerkę po części ciała.
Mm, jakiej części ciała?
Każdej możliwej. Pierwsza osoba.
Kartoni! <laughs>
Kartoni! Tak! Udało się. Druga osoba.
Hmm. Ciemne oczy. Czy to może być Natsu?
Tak! Dobrze ci idzie, Niunia.
Jej!
Lecimy dalej.
Hmm. Andziaks?
Nie.
A czekaj, ma tam pieprzyk Wersow.
Wersow! Dokładnie.
Hmm.
Charakterystyczny uśmiech.
Wydaje mi się, że mógł być to nawet uśmiech z naszej kanapy.
Mógł być.
Czy ta osoba była gościem naszym?
No, nie na kanapie tutaj, ale była.
Hmm. Marysia Jeleniewska.
Tak! Jeleniewska! Tutaj fotka z Seleną.
Uuu.
I uwaga.
Gdyby nie to, że była już Natsu, to może powiedziałabym Natsu.
Mhm.
Seksmasterka.
Dokładnie. Subujcie kanał po więcej!